Witajcie w podcast o budownictwie. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania dwóch rozmów. Pierwszą przeprowadziłem z właścicielem mieszkania, w którym pojawił się problem z akustyką. Drugą z mecenasem, który opowie nam, jak wywalczyć sobie ciszę i spokój. Zapraszam.
Wyzwaniem w tym wszystkim jest ta akustyka i poziom obsługi klienta. Jeżeli ktoś mi mówi, że to jest moja wina, że dobrze słyszę.
Witaj, Jakub.
Witaj, Wiktorze, cześć. Witam twoich słuchaczy. <laughs>
Dziękuję, że zgodziłeś się na nagranie naszej rozmowy. Powiedz, w czym rzecz.
4,5 roku temu kupiłem mieszkanie obok mieszkania pokazowego na jednym z warszawskich osiedli na Woli. To mieszkanie pokazowe było puste. Po około pół roku wprowadził się lokator. Okazało się po wprowadzeniu lokatorów, po sprzedaży tego lokalu przez dewelopera, że instalacja wodna straszliwie hałasuje. Zgłosiliśmy do dewelopera, deweloper po około pół roku stwierdził, przyjął nasze zgłoszenie i stwierdził, że wymieni kran w mieszkaniu pokazowym w zlewie i następnie uznał, że usterka została usunięta, co nie miało miejsca. Po bataliach gdzieś tam pism około pół roku dostaliśmy jakby argument w postaci pomiaru akustycznego w innym mieszkaniu, na innym etapie, w innym bloku, w innym układzie mieszkania, na innym piętrze, na który się powołali, że wszystko zostało zmierzone, jest to poprawne i sprawa została zakończona i jeżeli ja mam ochotę, to mogę samodzielnie dokonać pomiaru. W okresie pandemii znalazłem trochę więcej czasu, w początku pandemii, więc skontaktowałem się z biegłym akustykiem, który dokonał pomiaru i co się okazało, normy zostały przekroczone o 3 decybele i nagle po wysłaniu raportu deweloper przyznał się do, źle zostało wykonane mieszkanie pokazowe, ale że nie jest to wada. No, Matexi stara się usunąć tę wadę, ale no, trzeba ich przypominać, walić młotkiem w głowę i starać się gdzieś osiągnąć swój sukces, no bo ja musiałem samodzielnie to sprawdzić, a wiem, że na samym osiedlu, w którym mieszkam, jest około 600 mieszkań, z czego na spokojnie 30-40 mieszkaniach występuje podobny problem, czy to na czwartym piętrze z hałasującymi schodami, 4 piętra niżej, czy z wodą pomiędzy stropami, no tych punktów jest dużo. Jak widać, trochę pracy, trochę cierpliwości i można doprowadzić do tego, że deweloper przyznaje się do błędu. Ale z tego, co się domyślam, jestem jedną z bardziej osób dociekliwych, cierpliwych i to nie wynika z tego, że potrzebuję komuś zajść za skórę, tylko chodzi o poziom obsługi. No bo jeżeli ktoś mi mówi, że to jest moja wina, że dobrze słyszę, na plus dewelopera jest to, że no kosztów ekspertyzy podważył go najpierw, powiedział, że go nie zwróci, po czym po piśmie mojego prawnika zwrócił te koszta, no ale kosztów zastępstwa prawnego, który jest z ich powodu, no już nie miał zamiaru zwrócić, więc no, myślę, że za jakieś półtora roku możemy nagrać kolejnego vloga, jak sprawa się sfinalizuje.
Tobie dziękuję za nagranie, za to, że podzieliłeś się z nami tą sprawą i życzę dalszej wytrwałości w dążeniu do ciszy i spokoju.
Dziękuję też Tobie za odbiór kolejnego mieszkania, bo to versus pierwsze mieszkanie, które odbierałem, Z fachowcem.
Dzień dobry, panie mecenasie. Z tej strony Wiktor Hałabiś z podcastu o budownictwie. Proszę przedstawić się moim słuchaczom.
Tomasz Muszyński, adwokat, Kancelaria Adwokacka Tomasz Muszyński. Miło mi.
Z czym zderzyliśmy się w tym przypadku i jak możemy z tym walczyć?
No moim zdaniem zderzyliśmy się z klasyczną sytuacją, kiedy deweloper wykonał wadliwie lokal. Różne są wady lokali, no to jest wada fizyczna oczywiście, nieprawna, no i polegała ona na tym, że niespełnione były normy akustyczne, czyli przekładając na zwykły język, po prostu w mieszkaniu było za głośno, było ono słabo wyizolowane, to akurat nie od dźwięków może z zewnątrz, czyli przez okno, tylko konkretnie od dźwięków od sąsiada.
Jak w takim razie powinna wyglądać procedura formalna?
No, jak przy każdej tego wadzie należy najpierw tą wadę zgłosić, co jest istotne, tutaj są terminy, no jeżeli tą wadę zgłaszamy najczęściej z tak zwanej rękojmi, to musimy ją zgłosić w przeciągu miesiąca od jej wykrycia i ja doradzam, w zasadzie uważam za konieczne zgłaszanie każdych wad na formie pisemnej, najlepiej listem poleconym. No dalsza procedura, no to oczywiście trzeba odczekać, co deweloper zrobi z tego typu wadą. Może w przypadku lokalu no ciężko wymienić go na nowy, pozbawiony wady, no ale najprawdopodobniej deweloper powinien taką wadę, jak i każdą inną, naprawić, albo ewentualnie, jeżeli nie jest to możliwe, bardzo utrudnione, obniżyć cenę nabytej rzeczy, w tym przypadku lokalu.
Jakie przeszkody pan napotkał?
No tutaj rzeczywiście był taki problem, że mój mocodawca od początku prawidłowo zgłaszał usterkę, czyli nadmierny hałas. Deweloper twierdził, że normy nie są przekroczone. Co więcej, no, tutaj należy też podkreślić, że ten nowy lokal, konkretnie ten lokal był sprzedawany jako lokal, który ma ponadnormatywne wyciszenie i wygłuszenie.
W omawianym przypadku obyło się bez sądu.
No moim zdaniem takie ugodowe rozwiązywanie sporów z deweloperem, no, z którym jednak no, może mieć jakiś kontakt, no i to może nie być pierwsza wada. Jeżeli on rzeczywiście chce naprawić i jest w stanie to zrobić, no to nie jest konieczny sąd. No.
Chciałbym pana jeszcze prosić o oszacowanie czasu potrzebnego na taki przedsądowy spór z deweloperem.
Znaczy, jeśli chodzi o przedsądową, to no wszystko zależy od dewelopera. No, jedni dbają o klientów, są chętni, no, tak naprawdę można przystąpić do naprawy no, w parę dni. No. Jeśli chodzi o sądy, no to może trwać bardzo długo. No, to zależy, jeżeli ktoś na przykład trafi na sąd okręgowy, który jest mocno obciążony różnymi sprawami, na przykład frankowymi, kilkanaście tysięcy wpłynęło, zwłaszcza w dużych miastach typu Warszawa, no, w Warszawie to jest bardzo dużo tych spraw, no, to może trwać niestety no, półtora roku do paru lat.
Dziękuję, że podzielił się Pan z nami swoją wiedzą i doświadczeniem. Na zakończenie prosiłbym, żeby podzielił się Pan z moimi słuchaczami tym, jakimi sprawami się Pan zajmuje i gdzie można Pana znaleźć, jak z Panem się można skontaktować.
No i generalnie zajmuję się, no właśnie tak jak mówiłem, sprawami cywilnymi i w tym się specjalizuję i dziękuję bardzo, życzę Państwu udanych zakupów jak najlepszych lokali i mieszkań oraz domów. Bez wad. Tomasz Muszyński, adwokat.